Kolejny rok i kolejny raz choinka zostanie ubrana bombkami. A co z nami? My też mamy prawo mieć własną choinkę.
Co by tu zrobić? Dzisiaj 15 grudnia. Muszę przyzdobić choinkę. Ale nie tak tradycyjnie. W tym pudełku powinny być ozdoby. Zobaczę. Chyba że się... Tak, oczywiście, że to są. To co? Lecę przyzdabiać choinkę.
No w końcu. I tak powinny wyglądać nasze święta. Święta w stylu minifigurek Lego.
Wiecie co? Choinka ubrana klockami Lego, niczego sobie, ale ja chyba jednak zostanę przy tradycyjnym ubiorze choinki. Wesołych świąt!
No to sobie nadziei narobiliśmy.
Dziękuję za obejrzenie tego świątecznego specjalu. Mam nadzieję, że Wam się podobał, bo włożyłem w to dużo pracy. A ja Wam życzę wszystkim swoim widzom bardzo wesołych świąt, dużo prezentów, zdrowia, szczęścia, pomyślności i wszystkiego dobrego. Żegnam Was. Pa!